Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że mnie słychać. Czekam. Dajcie znać, bo tutaj mam trochę inny sprzęt i czasami nie jestem pewna. Podpięłam sobie nowy mikrofon. Poczekam jeszcze chwilę. Na szybciutko, kochani, bo obiecałam, że będę się zjawiać, ale za chwilę jedziemy na zakupy świąteczne, także wiecie, tyle co przyszłam <laughs> z wędrówki, szybki prysznic. Stawiam się na ten live do Was. Jeśli słyszycie odgłosy pralki, hmm, no to przepraszam. Życie. Ewa Jozefowicz, Let Life Flow. Drugi dzień naszego wyzwania dotyczącego, e, czyli w połowie. E, e, dzisiaj posiedzimy chwilkę z gniewem. Powiem dosłownie kilka, kilka rzeczy tylko na temat gniewu e, i przejdziemy do praktyki. Także nie wiem, czy już ktoś jest. E, ja też niestety nie widzę komentarzy, więc mam nadzieję, że mnie słychać. Może łapka w górę by pomogła. <laughs> To wtedy wiem, że słychać. Okej. No to teraz tak, jedziemy, kochani, dlatego że no, y, muszę jeszcze dzisiaj zrobić zakupy na ciasta i kupić choinkę, także czas goni. Gniew. Po co Ci jest gniew? Um, gniew jest jedną z podstawowych emocji. I gniew, y, gniew służy temu, z jednej strony informuje Cię o tym, że jakaś Twoja potrzeba jest niezaspokojona i z drugiej strony daje Ci energię, bo gniew ma w sobie dużo energii, to jest mocna emocja, daje Ci w tym momencie siłę do tego, że masz tą potrzebę zaspokoić. Czyli takim zwierzęcym językiem mówiąc, masz złapać, zjeść, wiecie. Gniew również wyciąga nas z lęku, no bo w tym momencie czasami w życiu, e, dziękuję Kasia, super, widać, słychać, ekstra. Czasami w życiu jest tak, że człowiek się boi, tak? No ktoś cię zaczyna atakować. No przecież wiadomo, że się boisz, ale żeby wyjść z tego zamrożenia i lęku i umieć na przykład odepchać ten atak, czyli też zaatakować, lub mieć wystarczająco dużo energii, żeby wyjść z zamrożenia i zacząć uciekać, i to szybko, to, to, to już jest gniew, kochani. To gniew nas jakby wyciąga z tego dołka i mówi z jednej strony, okej, okay, zaspokój swoją potrzebę, A z drugiej mm, mówi też, ok, albo zagrożenie mija i trzeba wziąć swoje, albo jest zagrożenie i trzeba walczyć o swoje. Zatem to nie chodzi o to, żebyśmy się gniewu pozbywali, to chodzi o to i znowu, żeby znaleźć swój złoty środek. Już Wam podaję przykład dzisiaj, dzisiejszy. Poszliśmy na długą wędrówkę. Ja spodziewałam się, że będzie trochę szybciej szczyt, tak? I było dosyć stromo, więc już byłam zmęczona i zaczęłam być głodna. I wiedziałam, że na szczycie będziemy jeść. No i już, już mi mówi mój partner, że za tą już górką tu, wiecie, ale to tak w górach to też jest zawsze <laughs> fajna metafora, bo to już jest już tu, ale idziesz, idziesz, już dojść nie możesz. No i mówi, tu już przy tych znakach już jest płasko i jest szczyt. No i wchodzimy przy tych znakach, faktycznie jest płasko, ale jest jeszcze jeden mały, no to nie był duży pagórek do zdobycia, ale powiedzmy dodatkowe dziesięć minut wysiłku, bo dosyć stromy. I mówi do mnie, no okej, jak już nie dasz rady, no to możemy zjeść tutaj. No i teraz tak, czuję, jak wzrasta we mnie gniew. Oczywiście w tym momencie taki pierwszy odruch to jest gniew na niego, na siebie, na siebie, że nie zjadłam wystarczająco dużo, na niego, że powiedział, że już będzie płasko, a nie jest płasko. Mm, ale mówię okej, zaczynam być w gniewie, bo jestem głodna. Więc moja podstawowa potrzeba nie jest zaspokojona. Chce mi się jeść. No to jest podstawowa potrzeba człowieka, tak? I też każdego zwierzęcia. I teraz popatrzcie, kochani. Jeżeli zaczynamy ze świadomością wykorzystywać tą emocję, to teraz chodzi o to, że po pierwsze, a masz wybór. Bo nie chodzi o to, żebyśmy cały czas byli jak zwierzęta, że nie masz wyboru i pojawia się impuls, pojawia się emocja, to trzeba z tym płynąć. Chodzi o to, żeby to poczuć i teraz. W momencie, kiedy ten gniew marnotrawisz, czyli marnotrawić możesz go udając, że nie gniewasz się i połykając, ale to jest trochę jakbyś połykała ogień i miała nadzieję, że cię nie spali od środka. Lub w momencie, kiedy przerzucamy ten gniew na kogoś, czyli ja mogłabym przerzucić mój gniew na partnera i niczym smok wawelski walnąć tym ogniem, wtedy też jakby wyzbywasz się tej energii. I tak się wyzbywasz i tak. A tu chodzi o to, żeby wziąć tą energię i powiedzieć, ok, to jest energia siły i teraz co robię? No i teraz popatrzcie. Ja akurat powiedziałam, dobra, wykorzystam ten gniew, który się pojawia, rozumiem, o czym mnie informuje, ale stwierdziłam, że chcę zjeść moją kanapkę na szczycie, a nie piętnaście metrów pod szczytem.
To nie chodzi o to teraz, czy to jest dobra, czy zła decyzja. To chodzi o to, żeby zdecydować dla siebie. Więc wykorzystałam tą energię do tego, żeby się wspiąć ten ostatni pagórek, następnie zaspokoić moją potrzebę. I to już wiedziałam, że w tym momencie, jak jestem na szczycie, to ja nie chcę o niczym rozmawiać, ja nie chcę oglądać widoków, bo już w tym momencie ta potrzeba bierze górę. I teraz najważniejszym elementem będzie dla mnie zjeść kanapkę, a potem cała reszta. I to też jest okej, kochani, w życiu. I teraz, w zależności od tego, gdzie, gdzie ty się zbytnio wychylasz, czyli brakuje ci balansu, to, no bo teraz tak. Ważne jest, żeby zaspokajać swoje potrzeby i być tym świadomym. Ale jeśli za każdym razem pojawia się gniew, który cię informuje o tym, że potrzeba jest niezaspokojona i ty automatycznie płyniesz z tym gniewem i musisz od razu zaspokoić wszystkie swoje potrzeby i nikt nic nie może poczekać i tak dalej i zaczynasz się złościć na siebie, na partnera, to po pierwsze nie tworzysz naczynia, które jest w stanie przyjąć tą energię, czyli że, bo tak naprawdę nam nie chodzi o to, żeby tylko zaspokajać potrzebę taką czysto fizyczną też, bo bez tego to absolutnie ża- żadnej duchowości nie ma, ale z drugiej strony też chodzi o to, żeby się nauczyć tym zarządzać. Więc jeśli za każdym razem płyniesz, że w tu i teraz automatycznie twoja potrzeba musi być zaspokojona i złościsz się na wszystkich, na siebie, na innych, obwiniasz i tak dalej, brak ci cierpliwości, to zastosuj, bo chodzi o to, żeby znaleźć balans. Zastosuj ten gniew jako świadomą energię do tego, żeby ćwiczyć twoją moc restrykcji. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która permanentnie tłumi swój gniew, nie pozwala sobie go czuć, nie pozwala sobie go użyć jako prawdziwej siły, bo i tu, i tu tracisz tą siłę. Tu ją wywalasz na zewnątrz, więc ją tracisz. I nawet jeśli w tym momencie zaspokajasz swoją potrzebę, to nie ma tego elementu energii, jest tylko element fizyczności. O tym mówię dokładnie na tym masterclassie o podejmowaniu decyzji i o tym też, jak właśnie wyjść z lęku, poczuć to pełne spełnienie. I tak jak już Wam wspominałam, ten masterclass można kupić za dosyć symboliczną kwotę dwieście pięćdziesiąt złotych do końca roku, także zapraszam, jest na platformie. No i z drugiej strony, hmm, czyli jakby to przelatuje jak przez sito, bo jest tylko ta fizyczność, a tak żeby coś zostało i nas naprawdę nasyciło, bo jednak nie jesteśmy tylko na najniższym poziomie duszy, tej zwierzęcej, którą kabalistycznie nazywamy neszema, tylko mamy wyjść wyżej, e, tak naprawdę do pięciu poziomów, to Ćwicz restrykcję. A z drugiej strony, jeśli nie pozwalasz sobie nigdy poczuć tego gniewu i powiedzieć, kurczę, no, no żebym mogła się podzielić z innymi, to przecież muszę zaspokoić również moje potrzeby. Bo teraz to nie jest egoistyczne, tak? Muszę sobie napełnić do mojego kubeczka, żeby mieć się czym dzielić. To wtedy być może chodzi o to, żeby wykorzystać ten gniew do tego, żeby odważnie na przykład stanąć do siebie, stanąć do swoich decyzji i powiedzieć teraz ja. Czyli na, w takim momencie to by było sorry, wiem, że chcesz wejść na ten szczyt, ale już nie dam rady, za każdym razem wchodzę głodna, to teraz zjemy raz pot, bo ja muszę zjeść moją kanapkę. I to też jest okej. Bo to jest bardzo ważne. Jeśli natomiast nie zaspokajamy swoich potrzeb w ogóle, to wszystko dalsze, co robimy, robimy tak naprawdę z poświęcenia, to nie jest przepływem, nie jest dawaniem, bo pod to jest za każdym razem podpięty haczyk i pod to jesteśmy, przepraszam, i tak na permanentnym wkurwie. I to jest taki klasyczny przykład na świętach, gdzie jedni przyjeżdżają i tylko ich potrzeby są ważne i nie potrafią dokonać tej restrykcji, tak? Bo, bo mi się należy, bo to, bo to, bo to. No ale to też nie o to chodzi, nie jesteś zwierzęciem. Ucz się tego balansu i świadomego zarządzania tą energią, żeby też się czymś podzielić. I nie zawsze chodzi o ciebie i nie zawsze ty masz być pierwsza i twoja potrzeba. I to jest piękne testowanie się w tym i, i tak naprawdę prawdziwe połączenie mimo dyskomfortu z własną mocą, bo wtedy tworzysz to naczynie, do której też wchodzi energia, a nie tylko to fizyczne, bo fizyczność przez nas przelatuje. Zjesz i za chwilę jesteś znowu głodna. Ale może też ty wchodzisz w ten inny mo- modus, czyli drugą skrajność, gdzie ciągle się poświęcasz, gdzie niby wszystko robisz, ale kosztem tego, że sama nie śpisz, nie jesz, jesteś wyczerpana, twoje potrzeby są niezaspokojone, więc nie ma opcji, żebyś poszła dalej, żebyś mogła doświadczyć radości, żebyś mogła doświadczyć tego, że naprawdę się dzielisz i potem siedzisz przy stole zmęczona, ale tak naprawdę wkurzona, bo połykasz ten ogień, ten ogień cię spala wewnętrznie, tam nie ma energii i z tej pozycji nie ma opcji, że w ogóle to dajesz, więc i inni też są wkurzeni, bo tak naprawdę nie czują, że otrzymują, nie ma przepływu, nie pojawia się tutaj wdzięczność, nie pojawia się tutaj lekkość i o to też nie chodzi. Szukaj swojego balansu. Jeśli zawsze chodzi o ciebie, to restrykcyjnie wytwórz to naczynie.
Natomiast jeśli nigdy nie chodzi o Ciebie i nie zaspokajasz swoich nawet tych podstawowych potrzeb, bo wiecznie jesteś w tym poświęceniu, które nie ma nic wspólnego z dawaniem, bo tu nie ma przepływu energii, to może na, wykorzystaj to jako moc i odwagę, żeby wreszcie powiedzieć nie. I teraz, kochani, to co sobie zrobimy? Zrobimy sobie praktykę, gdzie z jednej strony połączymy się z tym gniewem i następnie zrobimy, ja nie będę teraz tutaj mocno tego wyjaśniać, bo jest temu poświęcony cały materiał i w skrypcie na kursie Przełam Schemat i polecam serdecznie, bo tylko w tym tygodniu ten kurs można zakupić, a masz dostęp dożywotni i tam naprawdę z każdego poziomu przełamujesz właśnie wszystkie swoje błędne koła, łączysz się z tym, jakie myśli Cię wspierają, jakie emocje, jak tym zarządzać, jak to praktykować, jak wspierać się też w tej niby codzienności, którą robimy, bo przecież jedzenie możecie wspierać, możecie ciągnąć w dół, jak z samej fizyczności, takie chociażby jak pokarm czy sen, zrobić praktyki, które też wspierają nas w naszym procesie i fizycznym, i duchowym. Także zapraszam. Postaram się też jeszcze tutaj, jeśli nie podlinkuję tutaj, to pod pierwszym dniem jest na pewno link do kursu. Także zapraszam, bo jeszcze tylko w tym tygodniu. I teraz uwaga. Zrobimy sobie medytację i w następnym momencie powiem, że teraz przejdziemy do praktyki e, M E T. M E T to jest Modern Energy Tapping, czyli um, ja, to, ja się szkoliłam u Sylwii Hartman, która była jed-, współza-, współprojektantką, współzałożycielką E F T, który jest dużo bardziej znany, ale E F T polega się właśnie na koncentracji tych braków. A Modern Energy Tapping mówi, ok, to czym ja ten brak nasycę? Czym ja ten brak nasycę? Więc nie wchodzę w to, co mi brakuje, w to negatywne, wchodzę w to pozytywne, które mnie z tego wyciąga, które mnie w tym buduje. I teraz będziemy opukiwać, czyli zaczynamy wtedy, najlepiej jeśli ktoś tego nie zna, no to z otwartymi oczami ja powiem, że zaczynamy teraz. Głęboki wdech od serca, bo to od serca płynie Twoja energia, jakbyś sobie ubierała złote energetyczne rękawiczki. I teraz przy każdym wdechu leciusieńko opuszkami palców. Tu czubek głowy i na kursie wyjaśniamy wszystkie meridiany, również pięć naszych emocji podstawowych ukrytych w palcach. Tu trzecie oko, początek brwi, tu jak jest łezka, pod okiem, pod noskiem, tu w zagłębieniu, kość obojczyka, każdy paluszek tu opuszki.
I tu punkt karate transformacyjny. I z powrotem do serca. Na każde leciusieńko stymulujesz. To po- pobudza Twoje ciało energetyczne i Twoje meridiany. I tu się wtedy buduje przepływ energetyczny, więc to sobie też zastosujemy. No więc w tym momencie, kto może, to praktykujemy. Na razie możesz wziąć głęboki wydech, zamknąć już oczy. Muzyka pochodzi z praktyki otwierania serca. Serdecznie polecam. Również do końca roku. I powolutku poczuj cały gniew, jaki jest w tu i teraz w Twoim ciele. Pozwól go sobie poczuć. Poczuj, jak się wzbiera. Nie bój się tego, nie wstydź się tego. Pamiętaj, najważniejsza w pracy z emocjami jest świadomość. Świadomość odpowiedzialności. Świadomość, po co mi to, co mi to daje. Gniew to Twoja moc. Poczuj go. Poczuj go. Poczuj ten palący żar gniewu. Poczuj go tu na obrzeżach Twojego brzucha i trochę ponad. Poczuj, jak się zbiera, niczym czerwona, płonąca kula ognia. Poczuj. Poczuj, ile w tym jest siły, jak to Ty zarządzasz tym ogniem. Nie masz go gasić i nie ma cię też spalić. Ty po prostu go czujesz. I pozwól sobie poczuć, jaka twoja potrzeba jest niezaspokojona. Czego ci brakuje? I do czego zaprasza cię ten gniew? Czujesz go, czujesz tą kulę, czujesz. Niech ona rośnie w tobie, ale to ty nią kontrolujesz. Poczuj, ile w tym mocy, jaka twoja potrzeba, o czym jest ta informacja. Być może jesteś zmęczona i to potrzeba odpoczynku, spokoju. Być może głodna, po prostu nakarmienia.
A może to nie jest taka czysto fizyczna potrzeba. I to potrzeba postawienia granic, wyrażenia siebie. To wtedy podciągnij tą kulę ognia do czakry gardła. Być może tego, żeby działać i widzieć, gdzie zmierzasz, to podciągnij ją do trzeciego oka. A może żeby wreszcie być ze sobą i z sobie przyjacielem, podciągnij ją do serca. A może żeby stanąć i wyrazić twoją kreatywność, podciągnij do drugiej czakry w brzuchu. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Poczuj to. Poczuj, gdzie ta kula wędruje w twoim ciele. Jaka potrzeba jest niezaspokojona? Czego sobie nie dajesz? Gdzie cię ten gniew zaprasza? Nie bój się go czuć, to jest twoja moc. To ty zarządzasz tą kulą. Jeszcze chwila. Jeszcze chwila. Poczuj, w którym miejscu chce zawędrować w twoim ciele. Super. Głęboki wydech. Hmm. I teraz połóż obie twoje ręce na sercu. Poczuj twoją moc, do której cię ten gniew zaprasza. I co musisz najpierw dać sobie sama? Jaką potrzebę zaspokoić? I czego ci brakuje, żeby tą potrzebę zaspokoić? Może brakuje ci czasu. Wtedy opukiwać będziesz czas. Może jeszcze odwagi, mimo tego ognia. Opukasz odwagę. Może wsparcia. To czas je sobie dać. Poczuj. Już wiesz, do czego zaprasza cię ten gniew. Wiesz, jaką potrzebę. Czas już zaspokoić. A w tu i teraz dajesz sobie to, czego brakowało ci.
Aby wreszcie zaspokoić być może cierpliwości, bo wiecznie jesteś niecierpliwa i nie potrafisz poczekać chwilę i dać innym przestrzeń. A może właśnie mocy stawiania granic i wypowiedzenia siebie. To oklepujesz moc, ty wiesz najlepiej. Poczuj, jak ubierasz rękawiczki pełne złotej energii, pełnej twojego ognia. I zaczynamy. Myślisz o tym, czego potrzebujesz. Obojętnie, czy to więcej cierpliwości, więcej spokoju, mocy, pewności siebie. Ty wiesz najlepiej. Daj sobie to teraz. Przecież ta energia jest w tobie. Jest szeroko dostępna. A teraz poprzez ciało fizyczne i energetyczne, poprzez meridiany w twoim ciele, napełniasz się tym. I czuj powoli, jak wzbiera w tobie dokładnie to, czego ci trzeba. Przy jednoczesnym połączeniu z twoją mocą, do którą zaprasza cię ten gniew. Jak cudnie jest dać sobie wszystko to, co stało na drodze, że nie sięgałaś po twoje potrzeby. Ręce z powrotem do serca i poczuj. Czy chcesz opukać jeszcze raz to samo? Albo może coś jeszcze? Może więcej mocy, może więcej cierpliwości, może więcej odwagi, może więcej miłości. Aby sięgnąć po swój kęs. Jedziemy. W połączeniu ducha i ciała. Hmm. Pamiętaj, z pustego Salomon nie napełni. Najpierw trzeba dać sobie.
Hmm. I ręce do serca. I zapraszam Cię do jeszcze jednej, ostatniej rundy zaufania ponad logiką, że wszystko już jest w Tobie, że cały wszechświat Cię wspiera i również cała Twoja biologia, jeśli ją rozumiesz, jeśli się z nią łączysz. Przecież to ciało to też piękne narzędzie. Zaufanie ponad logiką. Mm. W boską synchronizację. Wszystko jest na swoim miejscu. Wszystko czemuś służy. Takie to proste. A tak sobie to komplikujemy. Popatrz, ile możesz sobie dać. Jak możesz wreszcie stanąć również do Twoich potrzeb. I dopiero z tego poziomu do potrzeb innych. I wyrównać ten balans. Ja dla siebie, ja dla innych. Aby te święta były pełne magii. Głęboki wdech do serca. I poczuj, jak piękny może być gniew i jak pięknie można z nim pracować. Dziękuję za dzisiaj. Możesz wracać do tej praktyki. Widzimy się jutro i spotykamy się z lękiem i smutkiem. Ściskam Was mocno. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.